Cześć, witamy.
Witamy Was w odcinku 12, w którym będziemy kontynuować techniki energii mięśniowej w obrębie obręczy barkowej.
Cały bark.
Dzisiaj przyszedł czas na mięsień, jak już właśnie <laughs> przed chwilą rozmawialiśmy o moim mięśniu, mięsień szczerbaty przedni u mnie, a u większości nazywa się on zębaty przedni, jeśli go widać, tak? Jeśli jest wyeksponowany.
Jest takim dużym pióropuszem, który łączy żebra z łopatką, więc czasami widać u osób, które dużo ćwiczą bądź kaszlą, bardzo ładnie widać takie ząbki jak pióropusz indyjski.
Czyli teraz oprócz <laughs> osób, które dużo kaszlą, chociaż może taki nieszczerbaty, bo od trzech tygodni męczył mnie kaszel, dlatego też odwlekaliśmy to nasze nagranie. Jaka czynność tego mięśnia? Można go rozgraniczyć jakby na trzy różne aspekty, bo górne zęby mięśnia będą powodowały właśnie te ruchy, o których mówiliśmy, czyli wysuwanie barku do przodu, czyli u pacjentów, którzy co robią? Co?
No, <laughs> myją, tynkują, robią dużo ruchów na wysuniętym ramieniu, oczywiście do wewnątrz i na zewnątrz, wtedy ten mięsień jest głównie przeciążany, umówmy się, kiedy jest tego dość dużo i ta łopatka nie jest odpowiednio stabilizowana, więc ucieka nam do przodu, tak?
<laughs> Tynkują? Przed świętami, nie? Dużo. Wszyscy eksponują ten mięsień zębaty.
Chyba ty.
<coughs> Ja zawsze myję okna, żeby...
Ale ja przy samochodzie, wiesz, jak...
Tak. <coughs> O, właśnie zębaty zaczyna działać. Dolna część mięśnia będzie powodowała depresję łopatki, czyli u osób, które mają smutne łopatki, też zębaty przedni może tutaj się dokładać razem z częścią wstępującą mięśnia czworobocznego grzbietu.
Obniżanie. Tak. Czyli nadmiernie są wyprostowani, przesadnie te takie militarne, gdzie chcemy coś pokazać, ta łopatka
I mięsień, jeszcze, że tak, jeszcze dokończę myśl, bo mi wypadnie, będzie powodował rotację zewnętrzną łopatki, czyli kąt dolny łopatki będzie szedł na zewnątrz i też łopatka będzie w pewien sposób odwiedziona, czyli oddalała się od kręgosłupa i co najważniejsze, ten mięsień często przykleja tą łopatkę też do, jeśli jest nadmiernie napięty, do ściany klatki piersiowej, czyli zupełnie przeciwna rzecz w momencie, kiedy jest osłabiony. O tym najczęściej się mówi, że wtedy ta łopatka jest...
przyklejona i mało ruchoma.
Nie, jak jest osłabiony, no, skrzydłowata.
A, to są skrzydłowata, tak? Skrzydlata, skrzydłowata, więc mamy dwie funkcje. Łopatka się rusza nadmiernie i uciekają nam kąty dolne lub jest za bardzo przyklejona do Klatki i zrotowana na zewnątrz.
I zrotowana na zewnątrz. Czyli, kurczę, znowu tak naprawdę mówiąc o łopatce, ciężko mówić tylko o jednym mięśniu, bo łopatka jest bardzo ważną strukturą, jeśli mówimy w ogóle o stawie ramiennym, jeśli mówimy o dysfunkcjach kości ramiennej, najpierw tak naprawdę powinniśmy zaczynać od myślenia o łopatce, a jeśli myślimy o łopatce, to tak naprawdę pomyślcie, ile struktur się tam przyczepia, więc o ilu strukturach musimy myśleć i o większości z tych struktur już rozmawialiśmy tutaj na poprzednich odcinkach, więc macie 11 odcinków i większość z nich tak naprawdę
O jednej strukturze. Mówi o łopatce.
będzie związana z łopatką.
Lub jeśli mówimy w kontekście, że boli nas w okolicy łopatki, to trzeba znowu zwrócić uwagę, czy równoległoboczny, czy też jest płatowaty głowy i szyi, czy gdzieś dźwigacz łopatki, czy zębaty być może, tak? Czy jeszcze inne struktury.
A jak już wspomniałeś o równoległobocznym i o zębatym, który można powiedzieć, że biegną w ten sposób, tak, bo jeśli <coughs> tu mamy łopatkę, to brzeg przyśrodkowy, zrób mi brzeg przyśrodkowy łopatki, to jest brzeg przyśrodkowy łopatki, ten palec, no to równoległoboczny, jeśli to jest łopatka po stronie prawej, biegnie od brzegu przyśrodkowego w kierunku wyrostków kolczystych, tak, a tutaj przyczepia się mięsień zębaty przedni, który biegnie od strony tej brzusznej łopatki w kierunku żeber. Tak? I można powiedzieć, że funkcjonalnie jest to jeden mięsień, który ma przeciwstawne funkcje, tak? Bo one są mięśniami antagonistycznymi, aczkolwiek topograficznie jest podzielony na dwa mięśnie, ale można powiedzieć, że to jest tak naprawdę jeden mięsień, bo ta ciągłość powięziowa jest wyraźnie zaznaczona. Tak? Można oczywiście się pokusić o określanie, że ta ciągłość idzie dalej właśnie na poziom mięśnia płatowatego głowy po stronie przeciwnej, no a tutaj zębaty, który się przyczepia do żeber, wchodzi jakby w te między zęby, wchodzi tutaj skośny zewnętrzny.
Ta sama rzecz, nie? Z tyłu w jeden mięsień, a tu jest drugi. Tak jak czworoboczny grzbietu, część wstępująca, wstępująca, dwie odmienne funkcje, jedna struktura.
I w dysfunkcjach napięciowych często wszystkie te mięśnie są bolesne, tak? Czyli jeden mięsień wykazuje wyraźną dysfunkcję i on jest, że tak powiem, prowodyrem jakiegoś problemu, ale wszystkie mięśnie często w tej taśmie są bolesne na poziomie swoich punktów bolesnych, czy to spustowych, czy to wrażliwych, jak zwał, tak zwał, ale często tą bolesność znajdziecie na poziomie wszystkich tych czterech struktur, więc warto je różnicować, ale szukać jednak mięśnia, który jest główną przyczyną, czy wykazuje największe napięcie, bo to często on później powoduje jakby odpuszczenie jakby napięcia z poziomu całej tej taśmy.
Czyli trzeba ocenić, jak tak naprawdę znowu pracuje co? Łopatka. Tak?
Dokładnie.
Przy odwodzeniu, przy ruchach do przodu sprawdzamy, co się dzieje z nią, sprawdzamy napięcie, poziom bólu, umiejscowienie i diagnozujemy.
I z dodatkowych rzeczy, o których jeszcze <coughs> możemy powiedzieć, to no, będzie też ograniczał <clears throat> ruch odwiedzenia ręki.
I znowu to będzie też często ze względu na funkcję i ufiksowanie tej łopatki. <coughs> Często może powodować bóle tutaj w obrębie linii pachowej bocznej i
Lub przy samej brzegu łopatki lub kącie dolnej łopatki.
też, dokładnie. I co jeszcze? Czyli w sumie chyba mamy takie,
No ten ruch ślizgowy to mówiliśmy, że jest zaburzony lub też nadmierny lub nie taki.
czyli wszystkie tak naprawdę
Przeskakiwania różne w łopatce.
dysfunkcje mamy omówione. Mamy omówioną funkcję, przyczyny problemu z tym mięśniem, to tak jak mówiliśmy, dużo czynności wykonywanych z przodu.
Myślę, że tak.
Często będą to urazy. O, i ostatnią rzecz, która mi się przypomniała, problemy pulmonologiczne i dysfunkcje żeber też mogą wpływać na problemy z tym mięśniem, także
Właśnie. Też. Oraz wszystkie sporty, gdzie dużo rzucamy i jest moment niekontrolowanego ruchu przy łopatce i rzucamy lub coś odbijamy. Siatkówka, baseball, bo to też ta łopatka jest brak stabilności i po prostu są nagłe rzuty. No u nas się mało gra w baseballa.
na stadionach tylko, ale bez piłek się nie używa wtedy.
Ale tam się dużo rzuca.
No właśnie, kije się używa, ale nie piłki. <laughs>
Rzuca się czymś.
Dobrze, słuchajcie, w takim razie może w taki troszeczkę wymiksowany, bardziej chaotyczny niż poprzednio sposób omówiliśmy ten mięsień. Mamy nadzieję, że wychwycicie z tego to, co najważniejsze, to sedno i to ten creme de la creme. A my już teraz przejdziemy tak naprawdę do terapii i autoterapii, na którą Was zapraszamy. Pokażemy Wam sposoby pracy z tym mięśniem. Także do roboty.
Zapraszamy.
I zaczynamy pierwszą formę terapii, którą możecie też zrobić przy okazji, wyszukując bolesne punkty na poziomie mięśnia zębatego. Czy to będą punkty spustowe i będą dawały ból rzutujący, czy to są punkty wrażliwe, bolesne. Jak zwał, tak zwał, tak jak mówiłem, możecie po prostu na nich bazować, bo później będziemy przekształcać tą formę terapii w autoterapię i warto też pacjenta jakby nauczyć czy wyedukować, jak może też te punkty dużej bolesności wykorzystać w autoterapii. Najczęściej te punkty bolesne znajdują się w obrębie tego zęba, który się znajduje na poziomie wysokości sutków. U mężczyzn jest to tak naprawdę, można powiedzieć, taki poziom stały. U kobiet możecie punktem odniesienia to jest gdzieś miejsce, gdzie biegnie jakby zapięcie stanika. Nie? Więc to będzie gdzieś ten rejon. Na razie się rozluźni. I tutaj sobie możemy poszukać na przednio-bocznej stronie żeber punktów bolesnych. Jest u Ciebie coś takiego wyraźnego, czy nie? No, po mimice twarzy widać, że tutaj nie ma nic takiego spektakularnego, bo naprawdę punkty potrafią być bardzo bolesne, także jak widzicie, że pacjent się zastanawia, czy go boli, czy nie, ja uważam, że nie boli. To naprawdę będzie widać po pacjencie, po jego mowie ciała, nie tylko po twarzy, ale też po mowie całego ciała, że to jest naprawdę bardzo, bardzo nieprzyjemne. Czyli jeśli znajdziecie takie taki punkt bolesny lub jeśli go nie znajdziecie, to po prostu będziecie wykorzystywać tylko pozycję, a nie punkt do pracy nad tym mięśniu. Będziecie sobie wykonywali ruch od wiedzenia do momentu, jak poczujecie wyraźne tutaj napięcie tkanek związanych też z mięśniem zębatym przednim. Czy idziecie do pewnego poziomu? Idziecie teraz do poziomu jakby takiej rotacji tułowia w kierunku do tyłu i tu już znowu warto też powiedzieć to, czego nie powiedzieliśmy w części wstępnej, że ten mięsień także może ograniczać ruchy rotacyjne tułowia. Okay. Przykleję się w ten sposób do pacjenta i teraz pacjent będzie wykonywał ruch tak, jakby chciał tą ręką wracać, czyli robić ruch w waszym kierunku, w kierunku obiektywu i też w tym samym momencie spójrz w kierunku kozetki. Tak, jeśli monitorowałem tu punkt, nadal monitoruję ten punkt. I standardowo robicie to około 10 sekund. Prosimy pacjenta o głęboki wdech i na wydechu pacjent patrzy w moim kierunku za siebie. Idziecie dalej do nowego uczucia wyraźnego napięcia. I znowu spójrz w dół i pociągnij rękę delikatnie. Wdech głęboki, wydech, obracaj się i idziemy dalej. I jeszcze raz spójrz w kozetkę, pociągnij delikatnie rękę. Wdech głęboki, wydech, rozluźnij, spójrz na mnie. I skurcz antagonistów, patrz na mnie i ciągnij rękę dalej, tak jakbyś się chciał obrócić. I tak będzie wyglądała terapia mięśnia zębatego przedniego w leżeniu na boku. A zaraz zapraszam Was, a w zasadzie Marcin pokaże Wam, jak pracować z tym mięśniem w pozycji siedzącej.
Teraz zrobimy sobie terapię pacjenta w pozycji siedzącej, jeśli pacjent, załóżmy, nie może się położyć lub mamy akurat pacjenta na siedząco, chcemy wykonać, żeby było wygodniej pacjentowi w siedzeniu. Wsuń się troszkę głębiej. Dobra. Pacjent sobie siedzi wygodnie i stoimy po stronie pacjenta, gdzie jest dysfunkcja. Możemy sobie poprosić pacjenta, żeby położył tą rękę delikatnie na klatce i chwytamy go od dołu jedną ręką poprzez przy drugim ramieniu, a drugą ręką zapieramy się od dołu. I teraz cel jest taki, żebyśmy poprowadzili całe ramię, ale przede wszystkim myślimy o łopatce, żeby ona się ślizgała po tylnej ścianie klatki piersiowej. Ja będę wykonywał ruch taki, gdzie będę starał się łopatkę sprowadzić do kręgosłupa przyśrodkowo i do tyłu, do góry, ale nie chcę wykonywać rotacji pacjenta. Czyli kręgosłup zostaje, klatka w jednym miejscu, jedynie ja skupiam się na tym, co wykonuje łopatka, więc tego ruchu może nie być dużo często.
Terapia wygląda w ten sposób, że pacjent będzie naciskał swoim łokciem na moje dłonie w kierunku do dołu i do przodu, a ja będę starał się wykonywać w przeciwnym, czyli do tyłu i do góry. Najpierw wybieram sobie cały zakres ruchu, jaki mam w łopatce do góry i do tyłu. Czuję, że jest jakiś delikatny opór. Proszę Cię, Rafał, żebyś nacisnął łokciem w kierunku do dołu i lekko do przodu i patrzysz również w kierunku łokcia. Około 10 sekund ma miejsce taki skurcz, po czym następuje wzięcie głębokiego wdechu, wydech i z wydechem patrzysz na mnie i puszczasz rękę, a ja zabieram łopatkę i rękę do tyłu i w kierunku górnym. Znowu patrzysz w dół na łokieć i naciskasz swoim łokciem na moje dłonie w kierunku do dołu i do przodu. Delikatnie przy nowym zakresie ruchu. Kiedy trwał skurcz 10 sekund, bierzesz wdech i z wydechem patrzysz na mnie za siebie, a ja zabieram łopatkę i podążam w kierunku tylnym. Następnie wykonujesz jeszcze raz, patrzysz w dół i naciskasz łokciem. Skurcz trwa 10 sekund, po czym robisz wydech, patrzysz na mnie do tyłu, rozluźniasz rękę, patrzysz za siebie, a ja zabieram tą łopatkę do tyłu. Następuje skurcz antagonistów, czyli teraz Ty ściągasz rękę do tyłu, do góry, patrzysz w górę, a ja blokuję od góry i koniec. Tak wygląda terapia u osób, które możecie objąć, które lubią się w miarę przytulać. Nie wszyscy jednak to lubią, więc w tym momencie, jeśli ktoś nie lubi, ręka spoczywa na ramieniu, łapiecie sobie ten łokieć od dołu jedną ręką, stabilizować możecie albo przed ramieniem lub po prostu przywieracie do pacjenta. Od góry stabilizujecie ręką i staracie się wykonać ruch do góry i do tyłu, ale wtedy ten pacjent zaczyna się rotować, więc musicie wziąć na to poprawkę. Lub jeśli pacjent jest duży, większy od Was, nie mamy siły, więc stabilizujemy sobie od dołu i wykonujemy tą samą sekwencję. To tyle, jeśli chodzi o terapię.
I zapraszam teraz do autoterapii, która będzie, można powiedzieć,
Ale nie było klaps.
Marcin lubi klapsy, więc się przypomniał o to, <laughs> że muszę wykonać klapsa. Dobra, poznajmy się bliżej. To jest ta akurat część filmu, gdzie wprowadzamy jakby nowy tutaj taki dział. Poznajmy się bliżej. Marcin Wołowski. Dobra, wracając teraz do sedna sprawy. Autoterapia mięśnia zębatego będzie, można powiedzieć, niejako odtworzeniem czy powieleniem tego, co zrobiliście z pacjentem na terapii, <clears throat> więc też będzie dużo łatwiej Wam, pacjentom, pacjentów nauczyć, co mają robić, bo możecie z nimi przerobić terapię i zamienić ją w formie edukacji od razu w autoterapię. Tak, możecie poprosić pacjenta też, jeśli rzeczywiście ten mięsień był tutaj bolesny, żeby pacjent sam monitorował moment, w którym, miejsce przede wszystkim, w którym czuje bolesność i to jest bardzo duży plus takich form autoterapii, bo pacjent najlepiej czuje, kiedy czuje ograniczenie, kiedy czuje ból i w którym miejscu, tak? Więc pacjent będzie mógł jakby aktywnie uczestniczyć w tym, co tutaj będzie robił. Bardzo jeden ważny warunek, <coughs> to jeszcze na chwilę Cię tutaj odłożę, żeby pacjenci nie byli nadgorliwi, tak? Czyli żeby pacjenci nie gmerali, nie robili sobie tego bólu za dużo. Ten palec, który tutaj jest, pacjent ma tylko monitorować ten swój rejon bolesny, a to nie jest moment, w którym pacjent ma tam sobie gmerać, masować, sprawiać ból, tak? Niektórzy nadal myślą, że im bardziej boli, tym terapia jest skuteczniejsza. Tak więc edukujcie pacjentów, że to jest tylko jakby palec, który ma monitorować i czuć. Główną robotę wykonuje ta ręka górna i też częściowo grawitacja, która tutaj się dołączy do tej pracy. Czyli pacjent monitoruje sobie ten moment i idzie do momentu, kiedy poczuje, że żebra się ruszają, że tkanka jakby dostaje tutaj dużo napięcia, tak? I później pozwala delikatnie ręce opadać. Okay? Aż poczuje znowu moment albo napięcia, albo dyskomfortu, więc też proście pacjenta, żeby nie zostawał w tym zakresie, gdzie czuje ten dyskomfort, tylko delikatnie z niego wyszedł. Okay? I w tym momencie pacjent może zacząć robić już ten skurcz izometryczny, czyli będzie patrzył w kozetkę i delikatnie rękę pociągnął do przodu. I w ten sposób trzyma, trzyma, trzyma. Liczy sobie do 10, po 10 sekundach robi głęboki wdech, odwraca się, a ręce pozwala opadać do nowego poziomu. Jeśli poczuje zbyt duży dyskomfort, proście pacjentów, żeby wyszedł z tego zakresu i w tym momencie dopiero zaczął ruszać ręką i głową jakby patrzy w kierunku kozetki. Tak jak Wam już mówiłem pewnie nieraz i Marcin mówił też nieraz w poprzednich odcinkach, ja zawsze jak uczę pacjentów, to ich delikatnie dotykam i monitoruję to, czy on robi dobrze i w tych kierunkach, w których ja chcę, żeby on robił. Czy on rozumie, w którym kierunku ma być skurcz, a w którym kierunku ma, że tak powiem, to swoje ciało odpuszczać. Tak więc ja tutaj mu nic nie pomagam, ale w momencie edukowania pacjenta dotykam go, bo chcę monitorować, czy on rzeczywiście rozumie ćwiczenie, które zadaję mu do domu. I ostatni raz. Skurcz antagonistów przyciąga rękę do podłogi, czyli próbuje obrócić się czynnie jeszcze bardziej.
I tak naprawdę to wszystko. Polecam Wam to ćwiczenie, Wam, jeśli oglądają to fizjoterapeuci, abyście robili sobie to po całym dniu pracy, wespół na przykład z pracą z mięśniem najszerszym grzbietu, który bodajże był w odcinku 6, aczkolwiek mogę się mylić. Bardzo dwa fajne ćwiczenia w kontekście rozluźniania naszego ciała, nawet jeśli nie czujecie bardzo dużego zmęczenia, to naprawdę w formie profilaktyki ja często te dwa ćwiczenia robię. Nie wiem, czy pamiętacie takie ćwiczenie, które wyglądało, jakbyśmy się modlili, plus właśnie praca z zębatym. Dla mnie przynajmniej osobiście jest bardzo dużą czasem ulgą po całym dniu pracy w gabinecie.
Rafał, czy to jest seria Zrób sobie dobrze?
<laughs> Być może to są podwaliny do tej serii, aczkolwiek autoterapia, którą pokazujemy Wam już w 12 odcinku, czyli już 12 raz, no autoterapia jest niczym innym jak robieniem sobie dobrze, czyli swojemu ciału dobrze, czyli swojemu zdrowiu dobrze, tak? Bo chcemy, że tak powiem, potrafić zarządzać swoim zdrowiem. I takim zwieńczeniem <coughs> ładnym kończę tę część, czyli formę autoterapii. Dotarliśmy do końca odcinka 12, więc parszywą dwunastkę mamy już za sobą.
Wspaniałą dwunastkę.
Wspaniałą <laughs> dwunastkę. Zależy, jak Cię te 12 mięśni boli <laughs> naraz, to jest to parszywa dwunastka. A po naszych terapiach, po naszych 12 odcinkach przestaje Cię boleć i staje się dwunastką wspaniałą. Także
A łopatka niczym skrzydła, więc zaczniesz latać.
tak. I teraz, no co? Co możemy Wam powiedzieć? Nie możemy Wam powiedzieć nic innego, jak tylko zachęcić Was, żebyście czekali niecierpliwie na odcinek 13. Czy będzie pechowy, czy szczęśliwy dla niektórych, to zobaczymy.
Myślę, że ważny.
I bardzo mocno związany z mięśniem zębatym przednim, także niejako będzie to kontynuacja tego odcinka, dlatego zachęcamy Was już teraz, żebyście zasubskrybowali, <laughs> nienawidzę tego słowa, włączyli dzwoneczek.
Skrybowali. <laughs> Czyli łapka, dzwonek, oglądajcie, sprawdzajcie, monitorujcie, oceniajcie, wystawiajcie opinie, mówcie coraz więcej i żądajcie od nas, wymagajcie, ale chciałbym też, żebyście się kształcili, rozwijali.
Ale się kurde rozkręcił.
I zapraszamy na kolejny 13.
Słuchajcie, ja jeszcze tylko <coughs> dosłownie słowo. Dziękuję, że komentujecie, bo komentujecie coraz więcej. Nieważne, czy to są dobre komentarze, czy nie. Nie wszystkie są pochlebne, nie wszystkie są konstruktywne, ale bardzo się cieszymy, że nawet poświęcacie te parę sekund, żeby napisać cokolwiek u nas na kanale, bo to znaczy, że nas odwiedzacie i wracacie do nas. Także dziękujemy Wam bardzo za to, że jesteście. Dla Was to nagrywamy i widzimy się w odcinku 13.
13. Do zobaczenia, cześć.